Z tej strony MrCreizol, a to jest nasza mapa parkour. Christmas, coś tam, coś tam, coś tam, nie chcę mi się powtarzać nazwy. I wchodzimy do poziomu czwartego, czyli grzybowego. Jak już zdążyliście pewnie zauważyć. Co wam tu by powiedzieć? Nagrywałem wcześniej te trzy poziomy, lecz nie było mnie słychać, więc spróbowałem wgrać od nowa mapę, usunę deszcz, wpisując specjalne komendy. Zaraz powinno zniknąć. O właśnie. Już jesteśmy. Dobra, wskoczyłem. No i nagrywałem ten odcinek normalnie, wszystko szło normalnie, wszystko było dobrze. Lecz później, gdy chciałem obejrzeć i przy okazji zmontować odcinek, okazało się, że nie nagrał się głos, przez co musiałem zresetować całą mapę i zrobić to od nowa. Tu właśnie obczaiłem wcześniej. Nie, nie wcześniej. Teraz dopiero obczaiłem. Znaczy wcześniej widziałem tą wodę, ale dopiero teraz zobaczyłem, co można z nią zrobić. To nie było przeze mnie, tylko tak po prostu było już. Tu wchodzimy. I tu jest trudne dosyć zadanie. Na to najlepiej nie wchodzi. Aha, nie da się na to nie wchodzić. Specjalnie teraz. To tak się podnosi i schodzi. O Boże, o Boże. Tak trollololol. Aj, prawie. Mało brakowało. Jest, tu wskoczę sobie. O, pięknie. Trzeba dobry moment wyczuć. Bo jak się podwyższy lub coś, to sprint się stopuje. Kurde, sprint mi się stopuje. Bardzo niefajna sprawa. Długo się właśnie, jak robiłem tamten odcinek, męczyłem z tym. Chciałem to przyspieszyć, ale myślę, że teraz nie będzie nawet takiej potrzeby.
No co jest? Nawet się nie mogę rozpędzić na jednej pozycji. Coś jest nie tak. Chwila, sprawdzam. No, sprinta mam, bo tak to bym tu nawet nie wyskoczył. Więc to nie jest coś ze sprintem, tylko tak. Coś nie mogę wskoczyć po prostu. Jest! W końcu! Wiedziałem, że tym razem mi się uda. Już miałem to przeczucie. Aha. Mhm. Wiecie co? Ja sobie tu trochę ścituję. Nie chce mi się tam wracać. I znowu się męczyć z tym pół godziny. Dobra. No i przeszliśmy. Tu jest napis LOL. Twórczość autora, którego podziwiam tak naprawdę. Nie mam zamiaru się z niego wyśmiewać. Jak dobrze pamiętam, to następnym poziomem jest Nether. Ale pewny to ja nie jestem. Wiem, że teraz do łóżka wchodzę, prześpimy się i idziemy dalej. Na piąty poziom. To będzie drugi nasz level, który mam zamiar zrobić. Jak Dobra, tu muszę ściąć listki. Tu już nie będę ścinał, nie będę ścinał za dużo, tylko jeden listek. Bo tak jakbym poszedł normalnie. O! Czy dobrze szedłem wtedy? Sam nie wiem. Nie, dobra. Dobra, udało nam się. To jest bardzo krótkie, więc... Dobra, tu skaczemy, tak? O kurde. W sumie to można i tak zrobić. Kurde, łatwo. Kwiatki sobie postawimy tutaj dla rozpędu. I proszę. Kwiatki pomagają, pamiętajcie. Szanować zieleń. O. I to jest właśnie ten troll tutaj. Ja tu muszę poniszczyć. O tak. Bo nie wiem, jak ja mam to zrobić, żeby się dostać właśnie tutaj. Po prostu... Nie... Chyba, że... O, dobra. Już się dowiedziałem z... Naprawdę? Serio? Dobrze, że spadłem tu, a nie dalej. Hop. I dobra. I ostatni skok. I brawo! Dobra. Tu się prześpimy i za chwilę zakończymy ten odcinek. Czy tam trzeci odcinek, nie wiem, który to będzie. Bo możliwe, że będzie podzielone. A więc możecie mnie oceniać, komentować. Nie zmuszam was do tego, żebyście subskrybowali, ale jak chcecie, to możecie. No, tu wyświetliłem czat. I na razie.